No dobra. To witam w trzecim odcinku otwierania brytyjskiej prasy i sprawdzania, co tam jest ciekawego. Tym razem trafia jedna z ciekawszych rzeczy, czyli Minecraft Gaming, coś tam. Zobaczymy, co to jest tak naprawdę. Nie mam zielonego pojęcia, co może być w tym, ale wygląda ciekawie. Z tyłu jest jakiś tam ludzie brytyjscy na pewno. Ciekawie zapakowane. Otwieramy i zobaczymy, co tu jest w środku. A czy ten creeper też wyjdzie? Ten creeper jest tutaj zaklejony, zabezpieczony. Zaraz go wyciągniemy najpierw. O, jest. <laughs> Hehe. Fajnie zrobiony plakat. On jest tutaj zaklejony z tyłu. Ten creeper troszeczkę się podczas podróży szerzył trochę, ale może go uda się trochę wygiąć. O. Tak wygląda plakat creeperowy. Ciekawy, ciekawy pomysł. Ktoś nieźle zrobił. Można to odkleić i zniszczyć oczywiście. O. Dobra. Zobaczmy, co nas tutaj czeka. Oprócz tego creepera. <gasps> Gaming ready for battle, get ready Pokémon Tournament. Proszę, jaka okładka z Pokemonami. A co my tu mamy? Plakat. Zobaczmy, co jest na tym plakacie. Na plakacie mamy Disney Infinity, gra, której już nie ma praktycznie. Jej, a na drugiej stronie Minecraft Story Mode, kolejna nieudana gra o Minecrafcie. Jej, trochę się zniszczył plakat, ale nawet fajny, jest dosyć duży i z takiego porządniejszego papieru, nie taki, co się zaraz rozwali. No plakat ciekawy, ciekawy. Ile to kosztowało? 3,99 funta. W ogóle to jest wydanie z maja, issue number 22. Dobra. I co mamy tutaj? Gazetka jest dosyć cienka, widzę. 100% gaming what's inside. Pokémon Tournament, Minecraft, Minecraft, Nether, bla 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 bla. Najpierw oczywiście o Pokémon Go piszą, no bo to standardowo, że się teraz pisze o Pokémon Go. Review. Review o Pokémon Pokémon Tournament. No Pokémon już wyszedł na Wii U. Z tego co wiem, to zbiera ciekawe recenzje. Tutaj jest 8. Czyli też jakaś taka, nazwijmy to normalna. O Boże, jakieś dzieciaki. Wychodzimy z tych dzieciaków. Minecraftowe moby. Zobaczcie, jak bardzo łatwo można zapchać dwie strony. Wystarczy 5 wielgachnych screenów, 3 zdania i dwie strony gazety zarezerwowane od razu na jakieś pierdoły. Bo to są w dużym skrócie, widzę, opisane moby Minecrafta. Nawet jest Witcher. Nawet nie wiedziałem, pewnie w jakiejś aktualizacji dodali. Jakieś mody miesiąca do Minecrafta, spoko. Tak.
Minecraft How to Catch a Creeper. Dla tych, którzy nie wiedzą, jak złapać Creepera, oczywiście w 8 krokach można złapać. Review Trackmania. Trackmania jest w porządku grom. 9 dostała. No to spoko. Może być fajne, może trzeba zagrać. O Boże, Tube News, tak! Oczywiście i filtry instagramowe, i jacyś ludzie, dowody, ten osobiste i tak dalej, driving license. To też znowu jakieś ludzie, YouTuber of the Month, AntyGaming, 20 tysięcy subskrybentów, 721 tysięcy view. Superaśnie. A tu jest Design Challenge. Aha, tutaj można sobie... Ach, tu jest konkurs, rozumiem, że trzeba do literki C jakiś design narysować, tak jak tutaj jest próbka i można dzięki temu coś wygrać. Oj, ruszyłem kamerą. Nether. No, moby oczywiście, tipsy, tipsy minecraftowe. Free games this month. O, Shuffle Mobile, proszę, 7 na 10. Dragonland 8 na 10. Ninja Chicken. O, już widzę, coś ciągnę na komórkę. Clarence'a nie chcę, Glow Hockey to jest stare. Street Fighter. No proszę. O Street Fighterze też jest trochę. Best of the Web, czyli pewnie jakieś wyciągnięte z YouTube'a, coś takiego jak coś jak w CD Action mają ten swój kącik takich różnych wyciągniętych rzeczy z neta. A tu stuff, co można kupić? O proszę, jaka fajna ścienna lampa z Pokemonami. Nawet ciekawy pomysł. FIFA 16, to już omijamy od razu. Top 10 Mario Power-Ups. Oczywiście numer 1 to jest gwiazdka, a numer 10 Ice Mario. Nawet nie wiedziałem, że jest Ice Mario. To naprawdę w tych totalnie różnych grach z Mario to wszystkie te power-upy są. Lego Dimensions, Fandom, oczywiście fandom musi być 110%. A w następnym miesiącu top 10 Weirdest Pokémon, 10 najdziwniejszych Pokémonów. Super, szkoda, że ominie mnie ten numer, bo to by było dosyć ciekawe, można by było o tym coś więcej powiedzieć. I to tyle, tutaj mamy ile stron? Jakieś 50 stron i widać, że tu jest bardziej gazeta z takimi tipsami, dodatkami, poradami i z takim fandomem bardziej niż z recenzjami, chociaż też trochę jest. Za te 4 funty oprócz tego fajnego plakatu dostajemy tych dwóch w sumie plakatów, bo jeden taki ten trójwymiarowy, drugi taki zwykły. Dostajemy taki w sumie taką gazetkę bardziej dla społeczności, o społeczności. No tak w sumie nie ma takiego chyba polskiego odpowiednika takiej gazetki tutaj. Mamy tego Craftera chociażby, który wydaje dystrybutor, to jest wydawca CD Action bodajże. Ale takiego odpowiednika nie ma. A szkoda, bo tu widzę, że to jest taka gazeta o niczym trochę. O wszystkim i o niczym. No ciekawa, ciekawa. Muszę przyznać, że gratisy do niej też są ciekawie dokładane.
No ciekawe, co jest w tym kolejnym miesiącu o tych najdziwniejszych 10 Pokemonach. Jak jesteście ciekawi jakichś konkretnych stron albo jakichś konkretnych skanów, to dajcie znać w komentarzach, na pewno coś tam da się zrobić, możemy też coś więcej o niej powiedzieć. A to na razie tyle w tym trzecim odcinku naszych gazet. Już niedługo kolejne, trzymajcie się, pa!